Uwaga, teraz chwileczka przerwy przed skokami trzech najlepszych zawodników w Pucharze Świata. Jako pierwszy skoczy Grigorij Schlierenzauer, Rusek pochodzenia austriackiego. Niech się przygotuje do startu. No, już tam na belce startowej. I czeka teraz trener na dobry wiatr. Niestety nie ma dobrego wiatru, cały czas w plecy wiatr. Zostało 3 sekundy i daje znak chorągiewką. Już jest na rozbiegu Grigorij. Grigorij, czy się wybije dobrze? Świetna prędkość, leci, leci. Zła technika, co się dzieje? Dostał podmuch wiatru. Trzepocze, czy się wywróci, czy się utrzymie? Wywrócił się! Szybko sanitariusze tam lecą do niego mu pomóc. Sanitariusze mu pomagają. Chyba go uratują, nic mu się nie stanie. I następny skok. Marcin Schmidt. Przygotowuje się i daje już znak chorągiewką trener. Leci, leci, tak, już jest na rozbiegu, rozbieg. Czy się wybije w dobrym momencie? I idealnie, jakaż technika niesamowita, proszę Państwa. Cudownie, cudownie leci. Będzie rekord, będzie rekord skoczni. I piękny telemark, mamy nowego mistrza. I teraz nasz polski skoczek Adam Małysz. Już na rozbiegu. I już czeka na jego. I już leci, już się wybija. Już dobrze, już dobrze. Czy wyląduje? Nie, nie, jakieś tam perturbacje, ale nie, jednak Marcin Schmidt mistrzem świata.
Yeah, yeah. Okay, okay. Let's go. Yeah.